Witajcie, witajcie kochani w dzisiejszym odcinku. Jesień zawitała do naszych domów, więc warto poćwiczyć. Ale dzisiaj taka odpowiedź na jedno z pytań, które dostałem od Was. W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, czy warto grać na akordeonie klawiszowym czy guzikowym. Zapraszam na odcinek, daj łapkę w górę, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, a żadne treści na moim kanale Cię nie miną, a ja już Was zapraszam na film. Dzisiaj taki film odpowiedzi na pytanie, bo dostałem ostatnio dwa takie pytania właśnie, czy lepiej grać na klawiszowym akordeonie, czy lepiej grać na guzikowym. Nawet ostatnio ktoś mnie zapytał, dlaczego ja gram na klawiszowym. Ja gram na klawiszowym akordeonie, dlatego, że zainspirowałem się własną nauczycielką i dlatego postanowiłem grać na tym akordeonie. Ale teraz tak, czy wybrać akordeon guzikowy, czy wybrać akordeon klawiszowy? Kwestia jest wyboru oczywiście tego, który nam bardziej odpowiada, można by było powiedzieć, albo który jest łatwiejszy, bo niektórzy mówią, że któryś jest łatwiejszy. Nie ma łatwiejszych i trudniejszych. Niektórzy mówią, że akordeon guzikowy jest łatwiejszy, ale ja bym nie przystawał na to, no bo to różnie z tym bywa. Ale co chcę Wam powiedzieć? Wybór guzikowy czy klawiszowy to jest kwestia po prostu tego, co chcecie robić z tym akordeonem. Jeśli chcecie na akordeonie grać tylko na weselach, tylko grać biesiadne utwory, ewentualnie jakieś utwory takie właśnie, nie wiem, walce, jakieś tanga czy takie coś, i nie wiążecie swojej przyszłości na przykład ze stopniem średniej szkoły muzycznej i tak dalej, i tak dalej, akademia muzyczna, to możecie śmiało grać na klawiszowym akordeonie. Jeśli myślicie o dalszej tutaj historii z graniem, to zdecydowanie guzikowy akordeon, dlatego że on jest obowiązkowy w szkole muzycznej drugiego stopnia, moi drodzy. I potem dalej lecimy z tym akordeonem. Ja na akordeonie guzikowym grałem jeden utwór na moim egzaminie w pierwszym stopniu szkoły muzycznej, ale nie dlatego, że musiałem to robić, tylko dlatego, że chciałem to zrobić. Akurat dostaliśmy guzikowy akordeon w szkole i była taka możliwość. No, akordeon jest instrumentem, jak wiecie, dość drogim, więc nie zawsze stać osoby na kupno guzikowego akordeonu, bo jest to dodatkowy koszt, to już jest naprawdę koszt gigant, że tak powiem, takiego akordeonu, jeszcze dobrej firmy, no to to jest, powiem Wam, że gruba kasa, ale nie o tym dzisiejszy filmik. Po prostu, słuchajcie, jeśli macie wybór, to zastanówcie się, co tak naprawdę chcecie z tym instrumentem robić, bo jeśli chcecie sobie pograć po prostu dla przyjemności, dla znajomych, gdzieś w takich warunkach tutaj domowych, albo nawet, no nawet powiedzmy pograć, jak na przykład, nie wiem, no nawet na weselach, to tak jak się gra przy domu, tak, to spokojnie wystarczy Wam klawiszowy akordeon. Nie trzeba się pchać w akordeony guzikowe. One są bardzo fajne do grania dość trudnych utworów, bardzo fajne są do grania utworów klasycznych, muzyki poważnej, takie naprawdę jakieś trudne utwory, bardzo techniczne utwory przede wszystkim. To są dobre instrumenty, dlatego że tam jest troszeczkę prościej, ale też nie do końca, no bo gra się trudniejsze utwory, prawda, na tych guzikach, więc jest to troszeczkę inna specyfika i inny układ oczywiście dźwiękowy, bo w akordeonach klawiszowych mamy, tak jak w klawiaturze fortepianu czy pianina, dźwięki poukładane półtonami. I to jest tak poukładane. W akordeonach guzikowych jest to troszeczkę inaczej. Dźwięki akurat na tym akordeonie, na którym ja grałem, były poukładane tak, że były poukładane jeden po drugim w rzędach, ale były to interwały tercji małej, moi drodzy, czyli tak naprawdę trzech półtonów. No i tak to wyglądało i to też pomaga zagrać różne rzeczy w innym układzie nieco. I o to tu chodzi, dlatego wybór akordeonu, samego instrumentu, rodzaju instrumentu to jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest właśnie ten wybór pomiędzy klawiszami a guzikami. A teraz pod tym filmem napiszcie mi w komentarzu, proszę Was najmocniej, czy gracie na guzikowym akordeonie, czy na klawiszowym. Będę bardzo Wam wdzięczny, zobaczę też, jak tam u Was w ogóle w tym jesiennym klimacie. Moi drodzy, to będzie teraz taka seria, troszeczkę poodpowiadam na Wasze pytania, bo też nie miałem okazji tego robić, a ostatnio też dużo, dużo pracy przede mną i trochę po prostu czasem niektóre rzeczy wypadają, ale mam nadzieję, że będziecie ze mną na tym kanale cały czas. I dziękuję Wam za wszystkie reakcje na moje filmy, które cały czas dostaję. Czytam komentarze. Tym osobom, które piszą do mnie wiadomości prywatne, staram się pomagać w różnych kwestiach podłączania różnych rzeczy. O tym też będą jeszcze filmy, bo jest parę pomysłów na Na filmy, także filmy się będą pojawiać. Filmy z grania też wkrótce się będą pojawiać. Moi drodzy, no po prostu ostatnimi czasy, te dwa ostatnie miesiące były dla mnie dość trudne, dlatego to Wam dzisiaj nagrywam. Chciałem Wam po prostu podpowiadać na pytania, bo to też jest kwestia taka, że czasem fajnie jest nagrać odcinek w odpowiedzi, żebyście bardziej ten temat do Was może gdzieś tam przemówił, przegadał. Także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.